Dzisiaj ze mną domek na Toca Boca. O ten. Ja chcę go zrobić w takim, wiecie, jesiennym stylu. Hejo, właśnie kupiłam ten pakiet i zobaczymy sobie do jakiegoś złego domku, więc otwórzmy. Zrobiłam tyle. Jakoś windę, coś tam sobie kwiatka i tu ten piękny taras. Ten ogródek jest mega fajny. W ogóle super, że Toca Boca zrobiło go za darmo, nie? Wy, ale jak ja zobaczyłam tą kanapę, to się zakochałam. Kurde, ale piękny stolik. Powiem wam tak, mega wam się opłaca kupić te dodatki, bo są przepiękne, po prostu lećcie, a 10 zł za mebelki, no to nie jest wcale dużo. Sorki, ale niestety mi się, no wiecie, wyładował rysik, o. Więc będę musiała to robić tym badziewiem albo palcem, więc sorki. Ładna ta kuchnia. Taka top of the top, po prostu. Takich właśnie pufków i takich rzeczy szukałam, bo nie miałam takich, więc super. Taki pufek to go... No dam tu! Takie piękne rzeczy. Przeskakuję, ale po prostu jak patrzę na coraz piękniejsze rzeczy, no to już nie mogę się powstrzymać. Kuchnia jest taka nudna, więc ją trochę, wiecie, uładnię. Zrobiłam już cały domek, bo mi się niestety telefon i iPad wyładował i wszystko, więc już wam pokażę efekt końcowy. Już koniec na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!